Dzień dobry. 18. ogród w sezonie 2022. Tym razem udajemy się w okolice Warszawy do dużego, ale to naprawdę dużego ogrodu. No i takie przesłanie, które ma wynikać z tego odcinka, to jest właśnie to, jak poradzić sobie z dużym terenem, jak go ciekawie zaaranżować. Także zapraszam, widzimy się już niebawem na miejscu, a spacer, jakby tą wizytę, ten odcinek rozpoczynam w moim ogrodzie. Ten ogród również powstał niedawno, ukończony niecały miesiąc temu. Poświęcę mu także kolejny odcinek, bo chciałbym Wam go dokładnie pokazać, mimo że być może znacie go z projektu Krok po kroku Zbuduj swój ogród, gdzie to wszystko relacjonowałem. Niemniej i tak chciałbym go dokładnie pokazać, ale to jest temat na przyszłość, a dzisiaj okolice Warszawy i duży, ciekawy ogród. Zapraszam. Dotarłem do ogrodu. Bus, jak widzicie w tle, na dużym podjeździe zaparkowany. Stoję w tej chwili w strefie frontowej przy wejściu do ogrodu, przy bramie, którą przed chwilką wjeżdżałem. No i dwa słowa takiego ogólnego wprowadzenia. Jestem w okolicach Warszawy, jak wspomniałem właściwie na wstępie, czyli województwo mazowieckie, centralna Polska. No i cóż, ogród bardzo, bardzo duży. Jak tutaj przed chwilką powiedzieli mi gospodarze, 1,3 hektara, czyli jak dobrze myślę 13 tysięcy metrów kwadratowych, a zatem bardzo, bardzo duża powierzchnia. No i myślę, że już z tych pierwszych kadrów to wszystko tutaj widać. No i zanim wejdziemy, zanim przejdziemy w głąb tego wszystkiego, Co jeszcze jest tutaj istotne? Ogród ma 4 lata, a więc jest to taki kolejny dowód na to, że w ciągu takiego krótkiego okresu można zrobić coś naprawdę, naprawdę efektownego. Także jest to na pewno ważne przesłanie. No i druga rzecz, o której również wspominałem już tutaj na samym początku, że duża powierzchnia absolutnie nie jest przeszkodą do tego, aby zrobić fajny i efektowny ogród. Jeśli chodzi o styl tego ogrodu, najbliżej jest mu do ogrodów angielskich, czyli bardzo duże, swobodne rabaty, mnóstwo nasadzeń, jak w tej chwili chociażby tutaj w tej takiej bocznej, właściwie frontowej, ale zlokalizowanej tutaj z boku wjazdu rabacie. Jak to tutaj właśnie widać, mnóstwo, mnóstwo odmian roślin. W tej chwili widać, dominują tutaj trawy. One w tej chwili to doskonale tutaj wypełniają i jakby no wychodzą na pierwszy plan. No jest połowa września, także to jest właśnie ich czas. Natomiast między tym wszystkim bardzo dużo przeróżnych gatunków iglastych, liściastych, ale również bylin. To wszystko żyje tutaj swoim życiem, jak chociażby tutaj widoczne werbeny, które pięknie się jakby rozsiewają, one same po tych rabatach się tutaj roznoszą. Także mnóstwo, mnóstwo gatunków. Gdzieś tam pomiędzy tym widoczne również róże. Jak mi gospodarze zdradzili, samych róż jest w ogrodzie ponad 400 sztuk. Także no naprawdę bardzo, bardzo zróżnicowany i bogaty ogród.
I będąc jeszcze w tej frontowej rabacie, przejdę ją w tej chwili całą. Zwróćcie tylko uwagę na właśnie tą mnogość gatunków. Właściwie wszystkie rodzaje wszystkiego, jak sam właściciel Grzegorz to określił i tak naprawdę jest. Przejdziemy, zwróćcie uwagę na to wszystko, na kompozycje, które gdzieś tutaj się znajdują. No i taka moja propozycja, jeśli któraś z roślin Was zaciekawi, piszcie proszę w komentarzu, podajcie czas filmu, w którym dana roślina gdzieś tutaj się pojawiła i w miarę możliwości będę starał się odpowiedzieć. Jeśli nie sam, to z pomocą właśnie tutaj gospodarzy tego ogrodu, bo te wszystkie odmiany, które są, własnoręcznie tutaj jakby sadzili, znają i bardzo dobrze się w tym orientują. Także jeśli cokolwiek Was zainteresuje, piszcie, pytajcie w komentarzu, postaramy się to wszystko rozszyfrować. Układ tego ogrodu, jak już powiedziałem, najbardziej przypomina mi styl angielski, czyli luźne, obszerne rabaty rozmieszczone właściwie po całym ogrodzie, głównie po jego obrysie, ale również wewnątrz tego obszernego trawnika. No i tak jak powiedzieli gospodarze, ogród 1000 hektar 30, czyli 13 tysięcy metrów, z tego 5 tysięcy metrów zajmuje trawnik, około 5 tysięcy Rabaty, no i reszta jakieś pewnie rzeczy tutaj gospodarcze. Jest też taki niewielki sad, oczywiście budynek, ten obszerny podjazd, także to wszystko również jakąś tam powierzchnię zabiera. Natomiast sam trawnik, no jak widzicie, naprawdę bardzo, bardzo duży, 5000 metrów, no i wokół niego zlokalizowane właśnie te rabaty, na których tak jak i w tej rabacie frontowej, tak i w tych dzieje się bardzo, bardzo dużo. No nie sposób wymienić wszystkich tych gatunków, natomiast ciekawostką jest to, że jest tutaj bardzo dużo gatunków, odmian roślin naprawdę wyszukanych, trochę takich kolekcjonerskich, jak tutaj szliśmy, to wszystko omawialiśmy, no to jest naprawdę bardzo, bardzo dużo no, roślin właśnie niepospolitych, także jest to jak dla mnie już taki wyższy poziom ogrodnictwa, sztuki ogrodowej, a przypominam, ogród ma 4 lata, także aż naprawdę niebywałe, jak w ciągu takiego krótkiego tak naprawdę okresu pięknie i świadomie można tą przestrzeń zagospodarować. W całym gąszczu i bogactwie tych rabat poukrywane są różne elementy, jak chociażby tutaj taka no można powiedzieć sekretna ścieżka, którą właśnie można gdzieś tutaj się pomiędzy tymi roślinami przechadzać, i ta ścieżka akurat prowadzi do takiego bocznego ogrodowego wyjścia. Natomiast ja w tej chwili idę jakby w stronę przeciwną, czyli właśnie od tego wyjścia w głąb ogrodu. No i jedna rzecz, którą jeszcze chciałbym Wam tutaj pokazać i o której wspomnieć, bo myślę, że dobrze jest tutaj widoczna. No to jest budynek. Budynek zlokalizowany mniej więcej w centralnej części działki. Również okazała, duża konstrukcja, piękna architektura, trochę taki styl nowoczesny połączony ze stylem klasycznym. Nie wiem, jakbym to miał nazwać, może jakiś taki nowoczesny dworek. W każdym bądź razie bardzo, bardzo fajna architektura. No i cóż, wokół tego budynku również gęste rabaty.
Obszerne właśnie takie wydzielone miejsca i przestrzeń na rośliny. Tak jak tutaj widać przede mną, królują wysokie trawy, miskanty w przeróżnych odmianach, czyli tutaj chociażby na jednym tym obszarze wiele, wiele różnych odmian. Przypominam, że jeśli cokolwiek Was zainteresuje, proszę w komentarzu piszcie, pytajcie, która roślina, która minuta filmu. Będę starał się to wszystko rozszyfrowywać. Także budynek, nowoczesna architektura, zlokalizowany w centralnej części działki, pięknie osłonięty właśnie roślinami. No i tutaj taka część trochę rekreacyjna, gdzieś tam w tym wszystkim ukryty przydomowy basen. Do tego wszystkiego jeszcze mini plaża. Myślę, że gdzieś tutaj ją w tej chwili w prześwicie widać. Także naprawdę, naprawdę moje wielkie uznanie dla gospodarzy, że tak potrafią to wszystko zaaranżować, połączyć właśnie ogród, gęste nasadzenia, chociażby tutaj z taką strefą rekreacyjną. Założenie tego ogrodu było takie, aby był ciekawy przez cały rok. No i mam nadzieję, znaczy jestem tego pewny, że udało się to doskonale, dlatego że różnorodność roślin, bogactwo tych wszystkich gatunków jest tutaj tak duże, no że po prostu o każdej porze roku jest ciekawie, jest ładnie, kolorowo. Tak jak teraz właśnie w połowie września możecie to zobaczyć. Natomiast jak powiedzieli mi gospodarze, najlepszą porą dla tego ogrodu jest czerwiec. Jest wówczas najbardziej kolorowo, te wszystkie kolory są najbardziej wyraziste, żywe. Także mam tylko nadzieję, że kiedyś uda mi się o tej porze roku tutaj również zagościć. No i będziemy po prostu mieli ciekawe porównanie, jak ten ogród, jak się zmienia, jak to wszystko tutaj no po prostu wygląda inaczej, ale myślę, jestem pewny, że również ciekawie.
Spacer po tym ogrodzie ponownie kończę w strefie frontowej, przy tej długiej, bardzo, bardzo zróżnicowanej rabacie. No i co z tego wynika? Tak jak powiedziałem na wstępie, mam nadzieję, że udało się pokazać to, że duża działka naprawdę może być ciekawie zagospodarowana. Owszem, wymaga to dużo pracy, więcej nakładów, tak jak tutaj wspominali mi gospodarze, jest to praca naprawdę na pełen etat, także tego trzeba być świadomym, ale naprawdę da się duże ogrody założyć, utrzymać, no i to jest właśnie tego najlepszy dowód. Poza tym warto inwestować w rośliny, w różnorodne gatunki, tak jak właśnie tutaj, nie tylko takie pospolite, ale także wyszukane i myślę, że jest to takie ciekawe i budujące przesłanie właśnie z tego 18 ogrodu. Dziękuję za uwagę, mam nadzieję, że coś ciekawego udało mi się pokazać. Wyniesiecie coś do własnych ogrodów, jakieś zakątki z tego będziecie starali się powielić. Dzięki za uwagę i zapraszam do kolejnych ogrodowych podróży. Cześć!